Jeżeli zanętę namoczyłeś jakimkolwiek atraktorem, dzień wcześniej, wieczorem, zawsze schowaj ją do szczelnego foliowego worka. Jeżeli zostawisz w otwartym czy nawet w zamkniętym wiadrze, cały zapach razem z wilgocią wyparuje i rano ta zanęta będzie pachniała o połowę mniej. Jeżeli zanętę zapakujesz do worka, szczelnie zamkniesz, na drugi dzień będzie ona bardzo intensywnie, fajnie pachniała i będzie doskonale wabić ryby.